Muzyka klasyczna wcale nie musi wybrzmiewać tylko w kameralnych salach. Niedzielny koncert uczestników letnich warsztatów pianistycznych pokazał, że fortepian brzmi cudownie również w plenerze. Mieszkańcy Szczecinka otrzymali piękny muzyczny prezent.
Letni kurs pianistyczny jest to bardzo wielka, zresztą wielokrotnie już o tym mówiłem, także pewno się powtarzam, taka wartość dodana w mieście. W ogóle szkoła muzyczna jest niezwykłą instytucją, która, dzięki której życie kulturalne w mieście kwitnie, ale kurs pianistyczny, potem warsztaty instrumentów dętych, to są takie imprezy, dzięki którym Szczecinek, ten taki kulturalny Szczecinek jest rozpoznawalny w całej Polsce, za co bardzo serdecznie wszystkim tym, którzy się do tego przyczyniają, dziękuję. Jakby naszym takim warunkiem nieśmiało, że tak powiem, artykułowanym jest to, że my oczywiście dokładamy się do tego, do, do, do tej bardzo szczytnej idei przeprowadzania w Szczecinku kursu, ale bardzo prosimy, żeby muzycy byli również widoczni w mieście. I to właśnie się dzisiaj dzieje. Ja się bardzo cieszę, że muzyka jest słyszalna nie tylko w auli Szkoły, Szkoły Muzycznej, ale również, również w Szczecinku. Życzę wszystkim bardzo udanego popołudnia w obcowaniu z, z tą muzyką fortepianową i mam nadzieję, że wszyscy tutaj bardzo miło spędzą czas. Dziękuję Państwu za uwagę.
Koncert brawurowo poprowadził znany nie tylko na warszawskich salonach Emilian Madej.
Bardzo się cieszę. Po raz drugi będę prowadził koncert. W, zesz- w zeszłym roku również miałem tę przyjemność. Mam nadzieję, że to również była po części dla Państwa przyjemność. Nie tylko było to jednostronne. Temat niech będzie również letni, niech również będzie niezobowiązujący dla nas wszystkich. Po prostu cieszmy się piękną muzyką. I jeżeli Państwo pozwolą, to naprawdę w dwóch słowach będę się starał parę słów o może nawet nie każdym z kompozytorów powiedzieć. Na sam początek będziemy mieli bardzo ciekawe zestawienie, bardzo fajny kontrast, dlatego że najpierw wystąpią panie, które są pedagogami, profesorami na naszym kursie, pod którymi opieką pozostawały przez ostatnie pięć dni dzieci. Zatem będziemy mieli do czynienia z dorosłymi, doświadczonymi dwiema pianistkami, taki duet, ale zaraz po nich będziemy mieli okazję usłyszeć to, od czego my wszyscy muzycy rozpoczynamy edukację, czyli skąd się to wszystko wyłania i jakie predyspozycje najmłodszy adept ma, jakie powinien mieć, żeby móc się znaleźć tutaj na estradzie. A mianowicie usłyszymy najmłodszych uczestników, sześciolatków, krasnoludków, w utworze, który tak się nazywa My jesteśmy krasnoludki. To jest opracowanie na cztery ręce, no, myślę, melodii, którą wszyscy Państwo znają.
Więc najpierw, tak dla porządku, pani profesor Anna Juszczak oraz pani profesor Małgorzata Storzyńska wykonają dla nas Claude'a Debussy'ego, kompozytora impresjonistycznego, Francuza, zmarłego w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, z utworu Mała suita na cztery ręce i jedną część tej suity.
Specjalnie dla potrzeb plenerowego koncertu w sobotę uczestnicy warsztatów stanęli do konkursu. Zmierzyło się w nim dwadzieścia jeden duetów fortepianowych. Najlepsze wystąpiły podczas koncertu.
O Gabrielu Fauré oczywiście internet huczy, to jest bardzo słynny kompozytor francuski, takiej niejako przełomowej epoki. Trudno go podporządkować pod coś, dlatego że urodził się no, w romantyzmie w pełnym rozkwicie w tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku. Natomiast zmarł wtedy, kiedy świat muzyczny już był po właściwie rozpadzie całej muzyki, to znaczy mieliśmy już całą awangardę szkoły wiedeńskiej panów, którzy postanowili pisać bardzo brzydką muzykę, Arnold Schönberg między innymi, którzy no, rozwalili system tonalny, czyli wszystko to, co jest miłe dla ucha. No ale Gabriel Fauré na szczęście pozostał wierny sobie i pisał muzykę przepiękną, wielokrotnie cudownie natchnioną. Co warto o nim powiedzieć z takich ciekawostek, że ponoć był nieprawdopodobnie leniwy, jeśli chodzi o dopieszczanie swoich już skomponowanych utworów. Co rozumiem pod słowem dopieszczanie? A mianowicie to, co w muzyce rozrywkowej nazywamy aranżacją, my w muzyce poważnej nazywamy instrumentacją. To znaczy wszelkiego rodzaju prymki fortepianowe, melodyjki albo jakiś taki wyciąg do zagrania na fortepianie, no w pewnym momencie trzeba zorkiestrować, żeby orkiestra to mogła zagrać. No i y, jeśli o tę czynność chodzi, Gabriel Fauré nie wykazywał tutaj jakoś y, szczególnie y, wielkich aspiracji, żeby robić to samemu, natomiast y, znalazł pewnego rodzaju sposób na to y, i w ramach tego, że był pedagogiem kompozycji, zlecał tę czynność w ramach y, ćwiczenia studentów z instrumentacji, zlecał to studentom. No i student przychodził z gotowym materiałem, a Fauré jeszcze to krytykował, mówił, no wiesz, tutaj pokpiłeś tę sprawę, wiesz, pisz tutaj waltornie, będzie lepiej brzmiało. Także właściwie był bardziej korektorem i edytorem swoich utworów niż y, bezpośrednio oryginalnym autorem aranżacji tychże.
Natomiast jeżeli chodzi o Richarda Krenzlina, proszę Państwa, jest to kompozytor urodzony jeszcze w dziewiętnastym wieku, w schyłku dziewiętnastego wieku, zmarł w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Mamy tutaj jednego słuchacza bardzo niezadowolonego z tego wszystkiego, co, co ja mówię. Bardzo mi jest przykro, że nie potrafię w żaden sposób ukoić tego płaczu. Nie mam swoich dzieci, brak doświadczenia. W każdym razie próbowałem dowiedzieć się czegoś więcej na temat tego kompozytora poza datami urodzin i śmierci. No i jak wszedłem w stronę, na której było napisane Richard Krenzlin Short Biographical Note, to tam było rzeczywiście bardzo short, wszystko napisane, bo było napisane Biographical Note not available, czyli biograficzna notka niedostępna i w drugim zdaniu było napisane, jeżeli jesteś zainteresowany, wyślij do mnie maila. I był podany tylko adres mailowy. Do kogo, nie wiem, nie wysłałem. W związku z tym nic Państwu nie powiem na temat tego kompozytora, ponieważ mam mgliste o nim pojęcie. Proszę Państwa, w wykonaniu Julii Lindstedt z Kościerzyny oraz Julii Figiel ze Szczecinka usłyszymy Richarda Krenzlina Taniec węgierski. Następnie w wykonaniu duetu Franciszek Fortuna z Kościerzyny oraz Stanisława Skakowskiego z Gdańska usłyszymy Gabriela Fauré Kołysankę. I na zakończenie Magdalena Sawicka-Bytom, Karolina Kuśmierz-Augustów wykonają Richarda Krenzlina Walc.